Istnieje taki żart, że miliarder nie zadałby sobie trudu, aby podnieść z ziemi banknot 100 dolarów, ponieważ w ciągu kilku sekund, które by to zajęło, zarobiłby więcej, po prostu stojąc w miejscu. Jednak większość ludzi nie rozumie, że miliarderzy nie zarabiają pieniędzy w sposób, w jaki się to wydaje. Kiedy widzisz nagłówki gazet o wielkich dyrektorach generalnych zarabiających dziesiątki milionów dolarów, nie otrzymują oni ani jednego dolara w gotówce. Wszystko to jest kapitał własny i nigdy nie są przeznaczone na sprzedaż. Tworzy to system, z którego mogą korzystać tylko ci, którzy posiadają aktywa. Nazywa się to kup, pożycz, umrzyj i tak właśnie działa. Witamy w kanale Iluzja Dochodu. Większość ludzi uważa, że bogactwo zależy od dochodów, prawda? Pracujesz, dostajesz wynagrodzenie, może premię, podwyżkę, a jeśli wszystko idzie dobrze, nawet pizzę od działu kadr. Twoje życie finansowe kręci się wokół tego, ile pieniędzy wpływa co miesiąc na twoje konto. To jest to, z czego żyjesz, to są twoje dochody. Ale tak nie myślą o pieniądzach najbogatsi ludzie. Nie, w rzeczywistości dla nich dochody są pewnym problemem, ponieważ dochody w postaci pieniędzy wypłacanych za pracę są w Stanach Zjednoczonych agresywnie opodatkowane. Osoby o wysokich dochodach mogą stracić nawet 37% swoich dochodów na podatki federalne, a nawet więcej, jeśli dodać podatki stanowe i podatki od wynagrodzeń. Dlatego najbogatsi ludzie na ziemi całkowicie tego unikają. Elon Musk przez wiele lat nie otrzymał ani grosza od Tesli, Warren Buffett od 40 lat otrzymuje 100 tysięcy dolarów rocznie jako pensję podstawową, a pensja Jeffa Bezosa jako dyrektora generalnego Amazona wynosiła około 80 milionów dolarów rocznie, a Mark Zuckerberg 1 dolara. Lista jest długa. Rozumiecie, o co chodzi? Podczas gdy większość ludzi zarabia na pensjach, bogaci zarabiają na kapitale, czyli udziałach w firmach, które pomogli zbudować lub w które zainwestowali. Ich majątek nie leży na kontach bankowych, ale jest związany z akcjami prywatnych przedsiębiorstw, funduszami inwestycyjnymi i innymi aktywami, które zyskują na wartości. Żadna część tego majątku nie jest opodatkowana, dopóki nie zostanie sprzedana. Nic nie sprzedają. W ten sposób system podatkowy po cichu faworyzuje kapitał kosztem pracy. Nazywa się to zasadą realizacji. Nie płacisz podatku od zysków z aktywów, dopóki ich nie sprzedasz. Jeśli więc wartość twojej inwestycji wzrośnie, jesteś bogatszy na papierze, ale nie jesteś nic winien. Załóżmy, że kupujesz dom za 100 tysięcy dolarów. 20 lat później ten sam dom jest wart 1 milion dolarów. Nie masz miliona na koncie bankowym, prawda?
Wartość jest zamrożona w nieruchomości i musiałbyś ją sprzedać, aby uzyskać dostęp do gotówki, a ponieważ niczego nie sprzedałeś, Urząd Skarbowy nie pojawi się z żądaniem zapłaty podatku tylko dlatego, że wartość domu wzrosła na papierze. To właśnie księgowi nazywają zyskiem niezrealizowanym. Jeśli nie sprzedasz, nie płacisz od niego podatku, a bogaci ludzie nigdy niczego nie sprzedają, ponieważ w momencie sprzedaży uruchamiają podatek. Większość ludzi goni za dochodami i jest za to mocno opodatkowana. A bogaci budują struktury, które pozwalają im cicho pomnażać majątek, nie realizując go na papierze. Rodzi to pytanie, czy jeśli nie otrzymują zapłaty w gotówce i nigdy niczego nie sprzedają, to skąd finansują swój styl życia? Przecież jakaś gotówka musi skądś pochodzić, prawda? Cóż, wchodzą do banku, proszą o miliony i dostają je prawie za darmo. Tam zaczynają się prawdziwe gry finansowe, ponieważ kiedy zwykli ludzie zaciągają kredyty, wpadają w pułapkę zadłużenia, a kiedy bogaci zaciągają kredyty, stają się jeszcze bogatsi i pozostają tacy. Witamy w pułapce zadłużenia konsumenckiego. Kiedy większość ludzi zaciąga kredyt, na przykład na dom lub samochód, wchodzi w relację finansową, w której warunki są bardzo niekorzystne dla nich. Przeciętne gospodarstwo domowe w Stanach Zjednoczonych ma około 148 tysięcy dolarów zadłużenia hipotecznego, co stanowi część prawie 12,6 bilionów całkowitego obciążenia hipotecznego, a 30-letnia stała stopa procentowa kredytu hipotecznego oscyluje wokół 65,85 w połowie czerwca 2025 roku, czyli prawie dwukrotnie więcej niż 2 lata temu. Nie jest to łatwe zadłużenie, więc policzmy to. Kredyt hipoteczny w wysokości 250 tysięcy dolarów przy oprocentowaniu 6,85% na 30 lat oznacza miesięczne raty w wysokości około 1600 dolarów. Trzymaj się tego harmonogramu, a spłacisz około 576 tysięcy dolarów więcej niż dwukrotność kwoty, którą pożyczyłeś. Pierwsza dekada to prawie w całości odsetki, które płacisz za przywilej mieszkania w danym miejscu, nie budując kapitału własnego. Oprocentowanie kart kredytowych wynosi często 18 do 25%, co jeszcze bardziej zmniejsza wartość kapitału. Kredyty samochodowe i studenckie idą w ślady kart kredytowych. Płacisz trzycyfrowe odsetki, ledwo spłacając kapitał, ale to tylko część obciążenia. Spłacasz te kredyty z dochodu po opodatkowaniu, więc powiedzmy, że twoja rata kredytu hipotecznego wynosi 19 200 dolarów rocznie. Aby ją pokryć, musisz zarobić około 29 500 dolarów przed opodatkowaniem. Jeśli jesteś w trzech, załóżmy, że twoja rata kredytu hipotecznego wynosi 19 200 dolarów rocznie. Aby ją pokryć, musisz zarobić około 29 500 dolarów przed opodatkowaniem, jeśli jesteś w 35% przedziale podatkowym. Oznacza to, że płacisz jednocześnie podatek dochodowy i odsetki, a to podwójne obciążenie jest powodem, dla którego większość ludzi nigdy nie ucieka z wyścigu szczurów. Biorą kredyty z pieniędzy po opodatkowaniu i płacą bankowi odsetki od pieniędzy, których nigdy w pełni nie wykorzystują, podczas gdy bank nie ponosi żadnego ryzyka. Zabezpieczył twoje aktywa, czy to dom, samochód, czy firmę. Jeśli nie spłacisz wystarczającej liczby rat, bank odbiera ci je i odsprzedaje. Nie jesteś właścicielem swojego domu, tylko bank. Ty tylko wynajmujesz go od banku, aż do spłaty ostatniej raty, co może potrwać dziesiątki lat. W ten sposób system wyciąga wartość z klasy robotniczej i średniej, a wszystko to dzieje się, ponieważ jesteś uważany za osobę wysokiego ryzyka. Coś, czego większość ludzi nie rozumie. Bank nie dba o to, ile zarabiasz. Dba o to, jak bezpieczne są twoje pieniądze. Jeśli zarabiasz 150 tysięcy dolarów rocznie, ale nie masz żadnych oszczędności, zabezpieczenia i masz niestabilną pracę, jesteś dla banku czerwonym światłem. Możesz czuć się członkiem klasy średniej, ale dla banku jesteś chodzącym zobowiązaniem. Sprawdzają twoją zdolność kredytową, stosunek zadłużenia do dochodów, historię zatrudnienia. Wszystko, co wskazuje, czy będziesz w stanie spłacać swoje zobowiązania. Dlatego ktoś, kto zarabia 40 tysięcy i ma spłacony dom, może być bardziej wiarygodny dla banku niż ktoś, kto zarabia 200 tysięcy i tonie w długach kart kredytowych. To dlatego kredyty konsumenckie mają tak wysokie oprocentowanie. Płacisz za postrzegane ryzyko związane z udzieleniem ci kredytu. I tak dochodzimy w końcu, dochodzimy do strategii kup, pożycz, umrzyj i tego, co ją umożliwia. Przeciętny człowiek pożycza ogromne kwoty w porównaniu z tym, co posiada, do tego stopnia, że spłacanie tych zobowiązań zajmuje mu dosłownie dziesiątki lat ciężkiej pracy. To sprawia, że jest on osobą wysokiego ryzyka. Z drugiej strony bogaci pożyczają niewielkie kwoty w porównaniu z tym, co obecnie posiadają, co sprawia, że są oni osobami niskiego ryzyka, a banki ich uwielbiają. Strategia kup, pożycz, umrzyj działa w zasadzie w ten sposób. Kupujesz aktywa, które zyskują na wartości i nigdy ich nie sprzedajesz. Pożyczasz pieniądze pod zastaw tych aktywów, dzięki czemu masz pieniądze do wydania, a kiedy umierasz, wszystko się resetuje. Oto jak to wygląda w szczegółach. Faza pierwsza to kupowanie. Wszystko zaczyna się od prawa własności. Bogaci nie dążą do gromadzenia gotówki, ale do nabywania aktywów, które zyskują na wartości, czyli rzeczy, które z czasem zyskują na wartości. Należą do nich akcje, nieruchomości, prywatne przedsiębiorstwa, własność intelektualna, a czasem nawet dzieła sztuki lub grunty rolne. Celem nie polega na szybkim obrocie lub sprzedaży tych aktywów, ale na zatrzymaniu ich tak długo, jak to możliwe, podczas gdy ich wartość rośnie.
Dlatego każdy wielki dyrektor generalny otrzymuje wynagrodzenie prawie wyłącznie w postaci opcji na akcje. Bogactwo nie leży na jakimś koncie bankowym, ale pomnaża się w aktywach i co najważniejsze, dopóki te aktywa nie zostaną sprzedane, nie podlegają opodatkowaniu, nie są opodatkowane. Jest to podstawowa idea niezrealizowanych zysków kapitałowych. Jeśli wartość twojego portfela akcji wzrośnie z 1 miliona dolarów do 5 milionów dolarów, to 4 miliony zysku nie powodują żadnych podatków, chyba że sprzedasz je na papierze. Jesteś bogatszy, ale urząd skarbowy nie dba o to, dopóki nie spieniężysz zysku. To samo dotyczy nieruchomości. Wyobraź sobie, że kupujesz nieruchomość za 2 miliony dolarów, a 10 lat później jest ona warta 6 milionów dolarów. Jest warta 6 milionów dolarów. Dopóki nie sprzedasz jej lub nie zrefinansujesz, nie musisz płacić podatku od 4 milionów dolarów zysku. To pozwala bogactwu rosnąć lawinowo, ale sam wzrost wartości nie opłaci rachunków. Co więc zrobić, jeśli jesteś wart 100 milionów, ale nie chcesz niczego sprzedawać? To prowadzi nas do kolejnego kroku, fazy drugiej, pożyczki. Kiedy masz spory portfel, banki chętnie ci pomogą. Załóżmy, że powiedzmy, że posiadasz akcję Amazon o wartości 100 milionów dolarów lub nieruchomości komercyjne. Udajesz się do prywatnego banku, takiego jak Goldman Sachs lub JP Morgan i mówisz: chcę uzyskać płynność finansową, ale nie chcę sprzedawać. Bankier uśmiecha się i odpowiada: cóż, ustalmy linię kredytową. Bank oceni twoje aktywa i zaoferuje ci linię kredytową opartą na stosunku wartości kredytu do wartości zabezpieczenia, zazwyczaj wynoszącym 50% dla akcji, 60 do 70% dla nieruchomości i potencjalnie wyższy dla bardziej stabilnych aktywów. Jeśli więc masz 100 milionów dolarów w nieruchomościach, bank może udzielić ci 60 do 70 milionów w postaci nisko oprocentowanej pożyczki zabezpieczonej twoimi aktywami, bez podatku od zysków kapitałowych i bez konieczności sprzedaży. Jest to najbliższa rzecz, jaką mamy do dosłownie darmowych pieniędzy. Ukonkretnijmy to. Bierzesz pożyczkę w wysokości 50 milionów dolarów z oprocentowaniem 2,5%, 5 milionów przeznaczasz na domy, odrzutowce, personel, działalność charytatywną, 20 milionów inwestujesz w nowe przedsięwzięcia lub fundusze, a resztę przeznaczasz na aktywa, które zyskują na wartości. Twoje roczne odsetki wynoszą 1,25 miliona, a nawet to może być odliczone od podatku, jeśli odpowiednio to skonstruujesz. W międzyczasie twoje pierwotne aktywa nadal rosną. Jeśli w ciągu następnej dekady wzrosną do 150 milionów dolarów, możesz pożyczyć więcej, refinansować lub zrestrukturyzować. W ten sposób skutecznie zamieniłeś papierowe bogactwo w kapitał, który możesz wykorzystać bez żadnych podatków. To jest ta część, w której zasady, którymi kieruje się większość ludzi, po prostu nie mają zastosowania.
Jeśli zwykły człowiek pożycza pieniądze, musi płacić wysokie odsetki, co miesiąc spłacać kapitał i płacić podatki od wynagrodzenia, zanim spłaci dług. System zakłada, że ryzyko, ale jeśli już posiadasz aktywa, to one są zabezpieczeniem i nie jesteś nic winien bankowi. Jesteś jego partnerem, a bank chętnie udzieli ci niewielkiego oprocentowania, ponieważ jesteś dla niego stałym źródłem przepływów pieniężnych. Zamożni klienci banków pożyczają setki milionów, rolują kredyty przez lata i najprawdopodobniej korzystają z usług tego samego banku w zakresie inwestycji, planowania spadkowego i obsługi rodziny. Więc nawet przy oprocentowaniu 2 do 4% jest to ogromny długoterminowy strumień dochodów dla banku. Dlatego bogaci płacą mniej odsetek, mniej podatków i mają większy dostęp do kredytów, co prowadzi nas do ostatniego etapu, trzeciego etapu, czyli śmierci, ponieważ w końcu umrzesz i uruchomi się ostatnia faza. Tutaj miejsce pojawia się podwyższenie podstawy opodatkowania. Wyobraź sobie, że dziadek kupił w latach 90. akcje Apple o wartości 1 miliona dolarów. W ciągu 30 lat wartość tych akcji wzrosła do 10 milionów dolarów. Gdyby dziadek sprzedał je za życia, musiałby zapłacić podatek od zysków kapitałowych od 9 milionów dolarów zysku. Potencjalnie 20% lub więcej podatku federalnego plus podatki stanowe, co daje co najmniej 1,8 miliona dolarów utraconych na podatkach. Ale dziadek sprzedaje ich, tylko zatrzymuje do końca życia. A kiedy umiera, zgodnie z obowiązującym prawem podatkowym w Stanach Zjednoczonych, dzieje się coś niezwykłego. Koszt nabycia tych akcji zostaje zresetowany do ich wartości rynkowej w dniu śmierci, więc zamiast odziedziczyć akcje o wartości 1 miliona dolarów i 9 milionów dolarów zysku podlegającego opodatkowaniu, dziedziczy się je o wartości 10 milionów dolarów i technicznie rzecz biorąc nic nie zyskujesz. Więc jeśli następnego dnia sprzedasz akcje, nie będziesz musiał zapłacić żadnego podatku od zysków kapitałowych, ponieważ zobowiązanie podatkowe wygasło wraz ze śmiercią dziadka. Ta sama zasada ma zastosowanie do nieruchomości i innych aktywów, o ile są one utrzymywane do śmierci i przekazywane w odpowiedni sposób, często za pośrednictwem trustów lub instrumentów planowania spadkowego. A co z kredytami w tym wszystkim? Cóż, w wielu przypadkach zamożne osoby fizyczne zawierają duże polisy ubezpieczeniowe na życie, często w ramach nieodwołalnych trustów specjalnie w celu spłaty zadłużenia po śmierci. Wypłata z ubezpieczenia pokrywa niespłacone kredyty, a spadkobiercy otrzymują czysty, nieobciążony majątek.
Przeniesienie majątku przebiega płynnie, jest korzystne podatkowo i precyzyjnie zaplanowane. Pierwotny właściciel żył przez dziesiątki lat, zaciągając kredyty pod zastaw zyskujących na wartości aktywów, płacąc minimalne podatki i ciesząc się niesamowitą płynnością finansową, a następnie przekazał bogactwo następnemu pokoleniu bez podatku, bez sprzedaży, bez dochodu, bez zysków kapitałowych, bez podatku od spadków. Jeśli wszystko jest odpowiednio zaplanowane, to jest to kup, pożycz, umrzyj. Ostatecznie gra jest dość prosta. Posiadaj właściwe rzeczy, a system będzie pracował dla ciebie. Nie posiadaj niczego, a będziesz pracował dla systemu. Dziękujemy za poświęcenie nam dzisiaj czasu, przyjaciele. Do zobaczenia następnym razem.